Dzień dobry, Zuzanna Dąbrowska w telewizji wPunkt. Na naszym celowniku dzisiaj coś, w co na pewno warto celować, choćby po to, żeby lepiej to dostrzec. Bezpieczeństwo narodowe, a w szczególności jego przejaw, czyli Pegasus używany do, no właśnie, do czego? O tym będę rozmawiała już za chwilę z moim gościem. A tym gościem jest były minister spraw wewnętrznych, ważna postać Sojuszu Lewicy Demokratycznej, minister polityk Krzysztof Janik. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Niech pan powie tak szczerze, jako szef resortu spraw wewnętrznych, gdyby wtedy miał pan dostępny taki program jak Pegasus, chciałby go pan użyć? Korciłoby pana? Wszystkiego można by się dowiedzieć.
No, przede wszystkim powiedzmy sobie jedną rzecz wyjściowo. Otóż państwo ma prawo używać rozmaitego sprzętu, także i tak skomplikowanego jak Pegasus, do zwalczania przestępczości. Ten sprzęt, no, jeden z najnowocześniejszych w świecie, jest efektem konfliktu walki z terroryzmem, był pomyślany jako element no, walki z najgroźniejszymi przestępstwami. I gdybyśmy mieli do czynienia z tego rodzaju przestępstwami, to pewnie byśmy go używali. I problem nie polega w tym, że ten sprzęt jest na wyposażeniu polskich służb. Nie polega ten problem na tym, że go używamy do zwalczania najgroźniejszych form przestępczości. Problem polega na tym, że istnieje podejrzenie, no, w jakiejś mierze prawdopodobnie uzasadnione, że był on także używany do no, walki politycznej, do, do zastępowania mechanizmów demokracji. To jest główny kłopot obecnej władzy.
No to zapytam jeszcze raz, tylko troszkę inaczej. Czy jako minister spraw wewnętrznych miałby pan pokusę, żeby wykorzystać Pegasusa do walki politycznej? Można by przecież dowiedzieć się, co robi konkurencja. Można by też nawet zbierać haki, choć o takie zamiary pana oczywiście nie podejrzewam. No ale jednak polityka jest bezwzględna.
No nie, wie pani, ale w tej polityce, jeśli ona ma mieć jakikolwiek sens i ma być w jakikolwiek sposób zbliżona do demokracji, to pewne chwyty są niedopuszczalne. To dotyczy Pegasusa, ale dotyczy także, powiedziałbym, tradycyjnych środków technicznych typu obserwacja, podsłuch telefoniczny, kontrola korespondencji. Takie rzeczy powinny być wyjątkiem, jeśli chodzi o ściganie kryminalistów, a już są zupełnie niedopuszczalne, jeśli chodzi o postępowanie skierowane przeciwko komukolwiek, kto nie popełnił przestępstwa. Ja chciałbym przypomnieć, bo to może warto, że państwo zawsze dysponowało rozmaitymi środkami technicznymi, które miały wesprzeć je w walce z przestępczością. Ale tym się różni państwo demokratyczne od dyktatury, od reżimu autorytarnego, że te środki nie są wykorzystywane w życiu politycznym, czy też w uprawdopodobnianiu jakiegoś przestępstwa. Myśmy żyli w czasach, kiedy niedopuszczalne były tak zwane owoce zatrutego drzewa, a więc nie wolno było traktować jako dowody informacji zdobytych nielegalnie, nawet przez państwo, ale zdobytych nielegalnie. W głowie się po doświadczeniach P R L u nikomu nie mieściło, żeby tego rodzaju środki stosować w walce politycznej, więc zdecydowanie nie. Plus jeszcze jedna uwaga. Otóż te środki rodzą także innego rodzaju niebezpieczeństwa. Ja wiem o przypadkach, kiedy na przykład policjant obsługujący jakiś środek techniczny służący inwigilacji wykorzystywał to w relacjach rodzinnych, więc to też jest rzecz, z którą trzeba walczyć i do której nie wolno dopuszczać. Ale w polityce na pewno nie.
Przepraszam, ale co wykorzystywał? Który środek?
No, na przykład podsłuchiwał, podsłuchiwał własną małżonkę, żeby zdobyć dowody jej niewierności, więc takie, takie niebezpieczeństwo istnieje zawsze, że ten, kto jest wykonawcą, kto operuje tym narzędziem, może go wykorzystać w sposób niezgodny z przeznaczeniem.
Skoro mamy taki przykład, ale powinien być to, jeżeli już wypadek przy pracy, a nie zasada. A zasadę mamy taką, że mamy lukę.
Nie, nie, nie. Pani, pani redaktor, to żaden wypadek przy pracy. To jest przestępstwo, które jest ścigane i powinno być ścigane z całą surowością prawa i funkcjonariusze, którzy mają dostęp do tych urządzeń, do tych narzędzi, są no, ewidentnie przygotowywani i zaznajamiani z artykułem dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, bo to jest to minimum odpowiedzialności karnej za nadużycie władzy.
No tak, ale pan mówi o technikach operacyjnych, do których się przyzwyczailiśmy, począwszy od bilingów, przez zastosowanie właśnie metod operacyjnych podsłuchowych do pozyskania treści w sprawie lub do, w związku z zagrożeniem bezpieczeństwa państwa do pozyskania informacji też w konkretnej sprawie, mimo że ona może nie być prowadzona jeszcze jako, jako, jako śledztwo. A Pegasus opisany w kodeksach nie jest. Pegasus czy podobne środki, bo przecież na pewno nie, nie ten jeden program służy do, no, do szpiegowania.
To znaczy, chciałbym powiedzieć tak, że użycie jakiegokolwiek narzędzia operacyjnego do inwigilacji powinno podlegać szczególnej kontroli i czy to jest narzędzie prymitywne typu tak zwany podsłuch na kablu, jak to się kiedyś powiadało w tym żargonie bezpieczniackim, czy też to jest Pegasus, to jest tylko różnica jakościowa. I tu mm, oczywiście to jest potężny postęp. Wie pani, możliwość uruchomienia nagrywania i audio, i wideo nie, obdziera każdego człowieka z intymności, z prywatności. To To powinno podlegać szczególnym regulacjom prawnym. Ja sądzę, że użycie każdego nowego narzędzia powinno być opisane, a przynajmniej zasygnalizowane w ustawie o uprawnieniach operacyjnych. Mamy taką. No i powinno być szczegółowo opisane w jawnym, podkreślam jawnym, akcie prawnym wydanym przez no, prezesa Rady Ministrów, bo on ustawowo rzecz biorąc nadzoruje służby specjalne, przynajmniej te wyodrębnione. Ponieważ nie mamy takich...
To ja od razu zapytam, panie ministrze, ja od razu zapytam. Powiedział pan, to on przynajmniej ustawowo nadzoruje. To proszę o ocenę tego, jak ten nadzór jest obecnie realizowany. W ręku ministra Mariusza, Mariusza Kamińskiego skupiona jest pełnia władzy nad wszystkimi służbami. Czy to jeszcze jest możliwe do skontrolowania przez na przykład premiera?
Wie pani co, odpowiem tak. W dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy jeszcze świeżo jak gdyby w pamięci mieliśmy wnioski, doświadczenia i nauki wyglądają, wynikające z poprzedniego ustroju, ten nadzór żeśmy, no nazwijmy to, rozdzielili. Minister właściwy w sprawach wewnętrznych miał policję, Straż Graniczną. Przypomnę, że Biuro Ochrony Rządu nie miało uprawnień operacyjno-rozpoznawczych. Premier nadzorował agencję, Urząd Ochrony Państwa, tak on się wtedy nazywał. Minister finansów, wywiad skarbowy, który posiadał uprawnienia operacyjno-rozpoznawcze. Chodziło o to, żeby nie jeden minister, ale kilku ministrów no, było wzajemnie, że tak powiem, związanych odpowiedzialnością za to, jak działają służby w Polsce. Pierwszy tą zasadę złamał Donald Tusk, o czym trzeba przypomnieć, powierzając ministrowi Cichockiemu także obowiązki pełnomocnika do spraw służb. Pan premier Morawiecki poszedł tym śladem, moim zdaniem błędnie, bo odradzamy resort Kiszczaka, mówiąc językiem takim gazetowym, Mimo że doświadczenia pokazują, że taki resort może nieźle zaszkodzić, jeśli będzie tylko chciał, Polsce i jakości demokracji w naszym kraju. Ja bym uciekał od tego. Ja uważam, że resort spraw wewnętrznych i administracji powinien być przede wszystkim resortem administracji, resortem cywilnym, absolutnie nadzorującym tylko te mundurowe służby, natomiast trzymającym się z daleka od służb specjalnych. Za nie odpowiedzialność ponosi premier i nikt tej odpowiedzialności z niego nie zdejmie, dopóki nie zostanie zmieniona ustawa o Radzie Ministrów i o działach administracji rządowej, a to się nie stało.
No tak, ale mamy do czynienia na przykład z sytuacją na granicy, gdzie są różne służby, począwszy od Straży Granicznej, która jest tam stale, ale w tej chwili w zwiększonej liczbie, przez policję, która została ściągnięta z całego kraju, wojsko, i to zarówno W O T, jak i innego rodzaju jednostki. Na pewno są też służby, o czym wiemy mało, no może i dobrze. Ale kiedy próbowałam dowiedzieć się, zorientować się, jednoznacznie określić, kto kieruje całością operacji, to okazało się, że jest wielki problem, ponieważ nie wiadomo tak naprawdę, kto ponosi odpowiedzialność za to, co dzieje się na granicy. Czy pan może wie, jak to właściwie powinno wyglądać?
Ale pani redaktor, a, a powie mi pani, kto jest szefem sztabu antykowidowego?
Kto jest odpowiedzialny?
No nie, bo ja mam takie wrażenie, że zarządzamy kryzysem covidowym wbrew wszelkim zasadom, wbrew sztuce zarządzania kryzysowego i zarządzamy kryzysem granicznym także wedle tej zasady.
Nie.
To znaczy nie wiemy, kto wydaje rozkazy, nie wiemy, kto ponosi odpowiedzialność, nie wiemy, co tam robi wojsko, co jest no, trochę wbrew regułom Paktu Północnoatlantyckiego, gdzie wyraźnie mamy zdefiniowane sytuację, w której może być aktywne wojsko i procedurę dojścia do tej aktywności. Ja nie wiem, czy minister Kamiński otrzymał wniosek wojewody podlaskiego i wojewody lubelskiego w sprawie użycia armii, jak go zaopiniował, przekazując go ministrowi Błaszczakowi, i kto jest dowódcą operacji zarówno po stronie resortu spraw wewnętrznych, jak i resortu obrony narodowej.
Wartałoby po prostu wiedzieć te rzeczy, bowiem czy tak, czy siak, obydwie operacje staną się przedmiotem analiz naukowych. Ja nawet próbuję coś w tej mierze zrobić, ale także powinny być przedmiotem analiz politycznych, bo trzeba się uczyć z tego, co się dzieje i nie popełniać pełny, pewnych błędów. A tu mam wrażenie, że mamy do czynienia nie tylko z błędami, ale także i z pewną świadomą polityką odpersonalizowania odpowiedzialności. A tak być nie powinno. W żadnym szanującym się państwie nie mamy takiej sytuacji, gdzie nie wiadomo, kto zarządza, kto podejmuje decyzje, jakie siły biorą w tym udział. Jedno nie ulega wątpliwości, że służby specjalne są tam na pewno, ale wie pani, ja słyszałem taką opinię, że o zamiarach Łukaszenki stosowne służby meldowały z początkiem tego roku. No, jest też dobre pytanie, co z tym meldunkiem zrobiono, kto go dostał, jakie kroki poczyniono wiosną, latem tego roku, zanim ci ludzie się na tej granicy znaleźli. No, jak mówię, to są bardzo dobre pytania i kiedyś trzeba będzie znaleźć na nie odpowiedź. Być może ta ucieczka od odpowiedzialności personalnej to jest obawa przed tą odpowiedzią.
No właśnie, to na koniec zapytam o to, co dla nas wszystkich, kiedy śledzimy doniesienia medialne dotyczące sytuacji międzynarodowej, chyba jest najważniejsze, czyli taka geopolityczna, geopolityczna sytuacja w naszym regionie. Władimir Putin zaprasza Aleksandra Łukaszenkę na rozgrywki hokeja między nimi, a pomiędzy tymi rozgrywkami jakby rozmawia i ustala granice ich, w ich relacjach, wspólne manewry. To, że Białoruś właściwie traci niezależność militarną, do tego jeszcze, o czym doskonale wiemy, jest groźba interwencji na Ukrainie, a my teraz tutaj rozmawiamy i nie tylko my, ale w innych mediach też takie rozmowy trwają, analizy są zbierane, że nie wiadomo, kto jest odpowiedzialny za politykę bezpieczeństwa, bo do tego się chyba z grubsza sprowadza to, o czym pan powiedział.
Ale
No to, to co robić?
Dwie uwagi wstępne. Po pierwsze, niech pani nie lekceważy hokeja, bo już kiedyś ping-pong odegrał tak wielką rolę w dziejach świata.
O, nie lekceważę.
A po drugie, jak mówiliśmy o Pegasusie, to zwracam uwagę, bo uważam to za bardzo istotne, że jeśli jest prawdą, podkreślam, jeśli jest prawdą, bo twardych dowodów nie mamy, że ten Pegasus był w Polsce wykorzystywany wbrew kodeksowi postępowania karnego, to to oznacza, że nikt już nam w przyszłości ani nie sprzeda, ani nie użyczy jakiegokolwiek efektywnego narzędzia walki z przestępczością. Po prostu utraciliśmy zaufanie naszych partnerów i konsekwencje tej utraty tego zaufania będą widoczne i będą odczuwalne przez lata. Natomiast wracając do pani pytania zasadniczego tego wątku, no ja mam takie wrażenie, że nie uczymy się z historii, że znowu próbujemy wziąć na siebie jakiś taki ciężar, że tak powiem, samoistnego stania na froncie, w sytuacji, kiedy ten front zupełnie jest dużo szerszy niż Polska. Uciekliśmy od wsparcia Frontexu, no, nie zabiegaliśmy o wsparcie Unii Europejskiej, nie pracujemy na co dzień z NATO, nie wiem, na ile korzystamy z nieoficjalnych kanałów kontaktowania się z dowództwem NATO w Europie, ale sytuacja wokół nas staje się coraz gorsza bez naszego udziału. I to bez naszego udziału jest w moim przeświadczeniu najgroźniejszą kwestią, bo sojusznicy albo nas poinformują, będą chcieli to zrobić, albo nas nie poinformują o swoich ustaleniach. Albo przed telefonem do Putina Biden zadzwoni do prezydenta R P, albo, co się ostatnio zdarzyło, nie zadzwoni. Więc jest dobre pytanie, jaką rolę my w tej chwili odgrywamy. Moim zdaniem kiepską, dlatego że od lat już nie prowadzimy żadnej polityki zagranicznej. Wykorzystujemy stosunki zagraniczne do polityki wewnątrzkrajowej, ale to ma po prostu krótkie nogi. To się w którymś momencie kończy dramatycznym przebudzeniem.
I muszę powiedzieć, że z żalem, z potężnym takim kacem odnotowuję to, że Ukraińcy kontaktują się z Niemcami bez Polski, że Litwa kontaktuje się z Unią Europejską bez Polski, że Biden kontaktuje się z Europą, a na mapie tej Europy nie ma Warszawy. To jest, wie pani, dwadzieścia lat temu byłoby niewyobrażalne, piętnaście lat temu też. Nawet myślę dziesięć czy osiem lat temu też nie byłoby wyobrażalne. Dzisiaj to są realia i trzeba pilnie, że tak powiem, dążyć do zmiany tego stanu rzeczy, bo akurat nie chciałbym, żeby, żebyśmy znowu się znaleźli na trasie przemarszu wojsk, aczkolwiek czegoś takiego nie będzie, to od razu powiedzmy sobie, że ta przyszła wojna to nie będzie przemarsz wojsk, ale to jest temat na inne w ogóle opowiadanie, więc dzisiaj go sobie darujmy.
Nad naszymi głowami może być trajektoria przelotu rakiet co najwyżej, a ja bardzo dziękuję za tę analizę, chociaż ona nie wróży dobrze na przyszły rok.
A my do nich, a my do nich z łuków, z łuków i z czołgów Abrams.
To straszna wizja, ale bardzo za nią dziękuję. Może zmienią się realia. Moim gościem był były minister spraw wewnętrznych i administracji Krzysztof Janik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.